Tak? Rokusiu, a powiedz, co on robił ci w nocy? Skakał po całej klatce, ty nie mogłaś spać i ty jesteś teraz śpiąca. Tak cię denerwował, tak? Powiedz. Denerwował cię tak dzisiaj w nocy, tak? Do 12 w nocy latał, nie? Roka. No. O, bekłaś sobie. No, świetnie. Kocham cię, wiesz? No, tak, tak. Ho, ho, ho. Moje słoneczko. A, kotki dwa, salobule obydwa. A, kotki dwa, salobule, salobule obydwa. Śpi, kochanie. Na, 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 na. La, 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 la. Na, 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 na. Śpi, Lokusiu, śpi. A, a, zjęły sobie kotki dwa. A, zjęły sobie, zjęły sobie kotki dwa. Na, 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 na. La, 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 la. La, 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 la.